Siemaneczko, ja jestem Piotrek i wita was drużyna gamerów.
Ja!
No, ty też, no. <laughs> I zapraszam was na nowy odcinek o nazwie Walka miesiąca. Dobra, zrobimy krótkie cięcie, a my się przygotujemy. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie i możemy zaczynać walkę. Czekam na odliczanie. Tak, ready. Dobra, 1-0. 1-0 dla Poli. Dobra, zrobię krótkie cięcie, jak już tam dotrę. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Jest 1-0 dla Troy. I możemy następną walkę toczyć. Tak, ready. I am ready for the Freddy.
Czekajcie.
Dobra, zrobię jeszcze jedno krótkie cięcie. Jest 2-0. I czekajcie, jak tam dotrę. Dobra. Kolejną rundę wygrała Troy.
To jestem już po krótkiej przerwie.
Jestem ready, już ci mogę powiedzieć, Pola.
Wygrałam kolejną rundę. I zaczynamy.
Dokładnie.
To wygrałam następną rundę.
Dobra. Troy, powiem wam, że wygrała. Zrobię krótkie jeszcze cięcie na pożegnanie, jak będziemy musieli się żegnać.
To widzimy się po krótkim
Dobra. Tę grę wygrała Troy. Dziękuję wam za... Aha, wywaliło pole. Dziękuję wam za oglądanie filmu. I co mogę jeszcze powiedzieć? Mogę was zaprosić jeszcze na kanał Troy, w opisie będzie. Właściwie to na drugi kanał Troy. I właśnie was żegnam, więc na razie.